Naciągnięty mięsień, co jest? Nie zgadniecie dlaczego! Będziemy krytykować Żenię.
trzy, dwa, jeden, zero. Jesteśmy na kanale Miss Nicole i dzisiaj mamy bardzo fajny filmik. Dzisiaj oglądamy nasze shorty, które zrobiliśmy przez cały czas tworzenia shortów.
My nakręcimy dla Was też nowe shortsy. Pokażemy, jak to robimy, jakie to fajne i zabawne. A jutro dosłownie zobaczycie to na kanale w sekcji shortsów. I myślę, że możemy zaczynać.
Ruszajmy!
Lecimy! Shorts był zaplanowany właściwie dla Michaela, ale przenieśliśmy go dla Kiki, bo on był nie do zniesienia.
Ogólnie tak, Michael był bardzo przestraszony. Bał się, gdzie mama, gdzie mama, gdzie mama. Ta mama. Gdzie mama, gdzie mama, gdzie mama. No, nie chciał tego zrobić, ale Kiki się udało. Każdą scenę kręciliśmy tylko przez pół godziny, z dziesięć razy, ponieważ Kiki albo krzywo podskoczyła, albo źle została rzucona, albo nie mogła nacisnąć pilota.
No i specjalnie kupiliśmy jeszcze maseczkę na twarz, taką maseczkę z materiału, ale okazała się naturalnie naprawdę ogromna, więc wzięliśmy serwetkę. Czyj to był pomysł? Nie pamiętam. Kto to?
A gdzie podziała się maseczka?
Była na Kiki, <laughs> a potem ją wyrzuciliśmy. No ładnie. Dobra, jeśli wam się spodobało, dajcie lajka, a my zrobimy nowe shortsy.
Ziomki, to było strasznie stresujące. To Żenia kogoś kopnął. To Bogdan nie mógł ze wszystkimi wyrównać. Później znowu mamie nie szło, no krótko.
Najtrudniej było trafić nogami.
Chodzić tak, aby wszyscy zrobili te kroki identycznie. Ja szłam jak Żenia, Żenia szedł jak mama, a mama jak Bogdan.
I tylko w sklepie udało nam się za pierwszym podejściem, bo tak bardzo wstydziliśmy się tego w sklepie, więc szybko się skupiliśmy i zrobiliśmy to za jednym podejściem. I wyszło. Przedtem tak nie było.
Bardzo trudne.
Z tego co pamiętam, to ten fragment był kręcony dwa razy.
Tak.
To jest pierwsza wersja, bo Bodzia zmienił koszulkę i zmienił wąsy i...
Zmieniał włosy. Krótko, bardzo długo szukałam takiej paczki, którą trzeba było obciąć, bo tego potrzebowaliśmy. Wiadomo, u nas na Ukrainie sprzedaje się kefir, ale tu wszystko jest w słoikach, więc długo szukaliśmy takiego opakowania i wybraliśmy kefir.
A jeszcze, dlaczego kręciliśmy dwa razy, a nie raz? Bo ciągle brakowało mleka. Wiecie, mama obcinała, a ono leciało raz na koszulkę, raz na twarz, leciało gdzieś do lodówki. Ogólnie cała kuchnia była zalana. W końcu zostawiono pierwszą opcję, bo ta pierwsza budzi więcej emocji.
A my zobaczmy kolejnego shortsa.
Nicole celowo wykonała taki rzut, żebym ja również dostała. Mój warunek był taki, że będę ostatnia, bo nie chciałam zostać zalana wodą. Bogdan był najodważniejszy, Żeniczka też jest naszym najodważniejszym operatorem, byli pierwsi. I krótko mówiąc, mój warunek był taki, że będę ostatnia, bo ani kropla na mnie nie spadnie, ale uderzyło mnie to szczególnie prosto w twarz, bo co? No co? Moja córka mi to zrobiła.
Tak sobie pomyślałam, że muszę zrobić to z taką siłą. Myślałam, że wszyscy tak robią, a po prostu musiałam zrobić to w taki sposób. Ale tak w sumie jest ciekawiej, nie?
Oczywiście, bo wylało się prosto na moją twarz. O tak.
Tak, bo pamiętam, że był to pierwszy film krótkometrażowy, który zrobiliśmy.
Przejdźmy do kolejnych shortsów!
I tak, ziomki, opowiedzmy o ciekawych sytuacji z tego filmu. A było ich wiele.
Po pierwsze, ten film miał sto milionów wyświetleń.
Prawie sto dziesięć.
Wyszło to gdzieś tam do Ameryki, do jakichś innych miejsc.
W Finlandii.
I być może już jesteśmy tam popularni.
Z takimi filmami, takimi mini wyzwaniami zawsze mieliśmy problem, bo nie wiedzieliśmy, co robić. Bo nie wiedzieliśmy, co mówić. Być może Amerykanie, krótko mówiąc, cały świat by nas oglądał, a więc nie dało się mówić w żadnym konkretnym języku. To znaczy trzeba było po prostu wydawać dźwięki i emocje. I z tego powodu wszystko było robione w ten sposób.
Spróbujcie przekazać emocje, nie mówiąc o nich.
Po prostu pokaż swoje emocje bez żadnych słów. No i wszyscy byli przez to trochę nerwowi, ponieważ nie mogli normalnie wyrazić swoich emocji. I oczywiście nie wzięliśmy tych pieniędzy, bo nie jesteśmy aż tak bogaci. Nie mogliśmy.
No, był jeszcze taki żart. Ogólnie pasty były różnych marek, więc niektóre pasty były bardziej gęste, a inne trochę rzadkie. Dlatego Bogdan dostał gęstą pastę, która wylądowała na jego głowie. Swoją drogą to była najzabawniejsza rzecz w tym filmie. W szorcie.
Swoją drogą, jak walnąłem nogą, to nasz kamerzysta był cały uwalony pastą, cały w paście.
Dlatego na stole było tak mało pasty, bo wszystko wylądowało na Żeni.
Wszystko było w paście. Wygrałem zresztą.
Kochani, ogółem, kto jeszcze nie jest w tych stu milionach, to niech obejrzy koniecznie tego shortsa. Koniecznie napiszcie w komentarzach, bo chcemy zobaczyć te osoby, które jeszcze tego filmu nie oglądały.
Który miał sto siedem milionów wyświetleń.
Na tym filmie Żenia wygląda jak ględ. Jeśli montażysta nie będzie leniwy i wstawi tutaj zdjęcie, o tutaj, tutaj, to zobaczycie, że Żenia, nasz kamerzysta, naprawdę wygląda jak ględ. I każdemu najbardziej podobał się ten nonsens, bo on po prostu siedział i jadł, a my za niego cierpieliśmy i włączaliśmy latarkę. No, kumacie to?
Tak, a proszę potraktować jego słowa jako moje. Powinnam była to powiedzieć, ale tego nie powiedziałam.
Co można powiedzieć o tym shortsie?
On wyszedł. Przynajmniej jest bardzo oryginalny i ciekawy.
Otrzymał czterysta czterdzieści siedem tysięcy wyświetleń.
Wow! Przy okazji, ziomki, wiecie co zapamiętałam? Kiedy wcześniej skakałam, nie mogłam uchwycić kadru w miejscu, w którym znajdowała się moja twarz, czyli dół czy góra, cóż, rozumiecie. Udał mi się tylko jeden kadr, myślę sobie, nie, tak nie było, ale pokazuje mi zdjęcia i jestem jak wow, super!
Ogólnie, jeśli ktoś próbował to zrobić ze swoją twarzą, koniecznie napiszcie w komentarzach, czy wyszło tak okropnie?
Na tego shortsa wydaliśmy ponad pięćdziesiąt euro.
Minimum. <laughs>
No tak mi powiedzieli.
Krótko, pamiętam, że bardzo chciałam rollsa i zdecydowałam się zrobić shortsa. Ale po prostu nie będziemy gotować rollsów, więc postanowiłam zrobić wielkie rollsy. I chodziliśmy przez dwa dni, szukając czerwonej ryby w takiej ilości, w jakiej potrzebowaliśmy, ponieważ wiele sklepów po prostu jej nie miało.
A potem jedliśmy te rollsy przez jakieś trzy dni i na koniec już nikt nie chciał jeść ryżu. Wszyscy wybierali tylko rybę i krewetki.
Jedli wszyscy! Moja babcia, moja mama, ja, kamerzysta, wszyscy jedli.
Oprócz mnie.
A my ruszamy dalej.
Ruszajmy.
Teraz przeprowadzimy dla Was eksperyment, abyście nie pomyśleli, że to się nie topi, bo na filmie się nie topi. Żenia przynosi zapalniczkę, a to się nie topi. Weźmiemy teraz pustą torebkę bez wody i zobaczymy, co się z nią dzieje pod wpływem ognia.
No dobra, i zaczynamy topić.
Po prostu zrób tutaj dziurę. Zobaczcie, co się tutaj dzieje.
Wow, wow, wow!
No i bez problemu zrobiliśmy dziurę.
Oto dziura, przez którą widać Nicole.
I teraz zrobimy to z taką samą torebką.
Dobra, dawaj to tutaj.
Uff, dawaj.
Nie no, daj to tutaj.
<laughs> Zaraz się wypali.
Nie no, jest czarny, staje się czarny, ale nie tworzy się dziura. Możesz spróbować jeszcze raz.
Dawaj jeszcze raz.
Dawaj tutaj, o tu.
Dawaj.
Nie powstaje. Nie wiem dlaczego. Pewnie są takie przepisy. Specjalnie przed wami przeprowadziliśmy ten eksperyment. Teraz wiecie, jak to działa.
A my lecimy dalej. Mi podobał się ten shorts, bo zjadłem tam ponad połowę.
Ogólnie ja też jadłam to ciasto przez kilka dni.
Ciasto.
To, to tak, coś takiego.
Ja zjadłem wszystko w jeden dzień.
Tak jak rolada.
Nieprawda. Właściwie to ciasto zrobiła moja ciocia, mama Żeni, a my w kadrze zmieszaliśmy po prostu dwie paczki mąki i wodę.
Moją mamę. Swoją drogą, jak chcecie zobaczyć, jak robimy wielką kluskę, zostawcie pod tym... <laughs> Zostawcie tutaj lajka i napiszcie w komentarzu, że chcecie to zobaczyć.
Krótko, Żenia zawsze prosi nas o zrobienie czegoś do jedzenia. Jak myślicie, dlaczego?
Nie zgadniecie dlaczego!
Ponieważ ona... Tak naprawdę zaledwie kilka dni przed tym filmem mama Żeni upiekła dużo ciast i jedliśmy, uważaliśmy, że shorts sushi są fajne, więc może byśmy zrobili też duże ciasto.
Było naprawdę fajnie.
Bo czemu nie?
Przy okazji napiszcie w komentarzach swoje pomysły, co jeszcze moglibyśmy gigantycznego zrobić. A my to zrobimy.
Ja jestem za kluską, jestem za kluskami.
A pamiętacie, dlaczego wyszło z tego
Tak.
Tak, pamiętam, pamiętam.
serce?
No, to było tak, że było tam dużo lodu i kiedy chcieliśmy napisać słowo love lub Nicole, to po prostu czekolada robiła się taka o, i pękała. Nie dało się. A my...
I skończyły się nam shortsy.
Serio?
Ale zakończyły się u nas, a dla was wszystko dopiero się zaczyna. I zaczynamy robić dla was shortsy, a cały proces kręcenia będziecie oglądać z nami.
I tak, ziemki, w shortsach najważniejsze jest posprzątanie i zrobienie pięknego miejsca tła i tak dalej. Więc najpierw musimy posprzątać, zgasić światła, kamerę i tak dalej. I wydaje mi się, że to wszystko trwa o wiele dłużej niż kręcenie shortsów, ponieważ shortsy nie są kręcone tak długo, ale najdłużej trwa sprzątanie. Spójrzcie na przykład. Mniej więcej na naszą lokalizację, obszar wideo, w którym będziemy kręcić, to tutaj mniej więcej stoję, abyśmy mogli zrobić piękne, krótkie filmy. Musimy wyjść, schować kurtki, schować buty. Spójrzcie, mamy tego dużo. Jedzenie na przykład jest tutaj. Tu. Zacznijmy już porządki. Dla was to będzie parę sekund. A w przypadku tej lokalizacji będziemy potrzebować z piętnastu minut. Także to tyle. I tak, ziemki, już posprzątaliśmy to miejsce. Zobaczcie, jak pięknie wyszło. Na szorcie zobaczycie mniej więcej coś takiego. Tutaj możecie zobaczyć wszystkie nasze wyzwania, gdzie przebijamy kubki i tak dalej. No ale zobaczcie, co kryje się za kadrem. To jest coś, czego nikt nigdy nie widzi. Być może myśleliście, że skoro sprzątamy, to posprzątamy cały dom, ale nie będziemy tego robić ze względu na jedną lokalizację. Dlatego wszystko idzie na bok i już kręcimy film i wszystko wraca. A teraz Żenia dostanie rekwizyty. Ogólnie we Włoszech mamy mnóstwo chińskich sklepów. Są to sklepy, w których wszystko jest za bardzo niską cenę, w bardzo niskiej cenie i tak jakby przywiezione, no z Chin. Rozumiecie, wszystko jest bardzo tanie. No tak. Kupiliśmy tam mnóstwo najróżniejszych rekwizytów i tak dalej, a teraz używamy ich w filmach. Dobra, następnym krokiem jest ustawienie rekwizytów.
Okej, robimy shortsa o skakaniu przez kubki. Po każdym skoku będziemy zwiększać wysokość tych kubków.
Najpierw budujemy jeden rząd kubków, przeskakujemy, następnie umieszczamy dwa w wieżyczce, potem trzy, cztery, pięć i tak dalej. I tak dopóki nie spadną.
I będziemy musieli ustawiać te kubki po każdym skoku. Co zrobić?
I tak, zaczęliśmy ten film i ziomki zaczęli wykonywać pierwszy skok.
I tak, pierwsza runda się skończyła i budujemy jeszcze dwa rzędy. Żenia buduje, bo nikomu innemu na to nie pozwala.
A my będziemy krytykować Żenię. Nicole, co robisz? No nie, Nicole!
No i co tu się teraz stało?
Właśnie rozwaliła wieżę, którą budowałem przez pół godziny. I to właśnie prawdziwe shortsy. Tak się prezentują.
I tak, umieściliśmy kolejne dwa rzędy i teraz będziemy skakać.
Nicole ma już teraz przejść, bo boimy się, że całość się zapadnie.
<laughs>
<laughs> O tak!
O! Oho! Dodajemy po jeszcze jednym rzędzie, a jesteśmy już w połowie. Zostało miejsce na jeden, ewentualnie dwa rzędy. Tak. Woohoo! Oj. Teraz mamy spory problem przez Nicole, bo musimy odbudować tę wieżę na nowo. No i tyle. Wow! Wow! Widzieliście? Widzieliście to? Nie!
To były emocje?
Wszystko w porządku? Aha, chyba coś naciągnąłem.
I te trzy, dwa, jeden, zero, jesteś na kanale Miss Nicole. Dziękuję za obejrzenie tego filmu do końca. Nie zapomnijcie go polubić i napisać pod tym filmem, który film chcielibyście obejrzeć częściej. To na razie, pa pa!